Burmistrz Londynu Sadiq Khan otrzymał tytuł książęcy od premiera Wielkiej Brytanii. A moi drodzy, co? W Londynie przestępczość rośnie. Witam serdecznie, Chris and Show. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku poruszymy temat kontrowersyjny, a mianowicie temat kradzieży telefonów w UK, a dokładnie w Londynie, moi drodzy. Niestety, mamy takie czasy, jakie mamy. To się zmieniło na przełomie lat, że teraz jak jedziecie do Londynu, no to musicie mieć telefon przy sobie i mocno go trzymać gdzieś tam w rękach, bo wiadomo, turyści, jedziemy do Londynu, tak? No to co? Zdjęcia, fotki, TikToki, różne, tak, żeby jakieś fajne filmiki porobić, zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I na to wszystko czyhają złodzieje, obserwują, patrzą, a są bardzo szybcy. I sam mnie takie przykre doświadczenie spotkało i to było parę lat temu, jeszcze jak pracowałem, jeździłem lawetą. Pracowałem w firmie Automobile Association. Pamiętam, zajechałem wtedy jedną z dzielnic w Londynie i samochód się popsuł gdzieś na skrzyżowaniu. Ja w lawecie miałem telefon gdzieś tam na boku schowany. No i podjechałem pod to auto, ten bed, te łóżko, zsunąłem tą lawetę, żeby ten samochód zabrać. No i podpinałem wszystko tego. Za chwilę patrzę, drzwi się zamykają od ciężarówki. Wchodzę do ciężarówki, nie ma telefonu. I co? Zadzwoniłem, zaraportowałem to. Oczywiście reakcja to była taka, jaka była. O, to sobie tam ubezpieczenie i tak dalej. Damy ci numer referencyjny. No i w sumie na tym się skończyło. Ale co? Minęło parę czasu. Ja w ogóle też w telefonie sobie zobaczyłem lokalizację. I namierzyłem, że ten telefon, bo też jak ten telefon ktoś mi ukradnie, ja miałem drugi telefon, próbowałem na ten telefon zadzwonić, ten telefon był włączony, osoba odrzucała, próbowałem wysłać wiadomość, oczywiście nikt na tę wiadomość nie odpisał. I była taka sytuacja, że wyłączyli ten telefon.
Po jakimś czasie właśnie, tak jak wspomniałem, sprawdziłem lokalizację i ona była gdzieś koło Recycling Center, gdzieś tam, nie? Mówię, kurde, wyrzucili telefon, czy co, co jest grane? Ale dostałem wiadomość na ten telefon, na który wysłałem właśnie z tego telefonu, co wysłałem wiadomość SMS, że kupiłem ten telefon i jak chcesz go odzyskać, to umówimy się i podjedziesz i ten telefon ci dam. No, zadzwoniłem wtedy na policję, bo mówię, kurde, no pojadę, nie wiadomo, co to za ludzie, kto to jest, czy to w ogóle rzeczywiście ta osoba, czy to nie jakaś ściema. No i tutaj różne informacje. Jedna osoba mi powiedziała z tego posterunku policji, podałem ten numer referencyjny, że ona odradza tam jechać, bo to mogą mnie jeszcze bardziej okraść, może coś mi się stać. No ja mówię, no to pojedźcie ze mną, nie? Albo to wy podjedźcie, czy coś. <clears throat> Nie, bo mamy duży ruch, jesteśmy busy, nie mamy jak. No, zobaczymy, zajmiemy się tym i damy ci znać. No i też zadzwoniłem po jakimś czasie, po paru dniach i spytałem się, no i co w związku z tym? Tamci mi znowu powiedzieli, dobra, to może jedź, ale uważaj, bo to tak nie zalecamy. No i wiecie co, w końcu sobie dałem spokój, bo tak jak wyczytałem i się dowiedziałem, to czasami to jest tak właśnie, że te grupy w ten sposób działają, że ukradną telefon, później do ciebie dzwonią, żebyś ty coś zapłacił za ten telefon, bo ten telefon był dosyć stary. To był iPhone, ale to nie był najnowszy iPhone. I oni myśleli, że oni z tym telefonem już nic nie zrobią, no to chociaż parę groszy za niego dostaną tam, nie wiem, dam im może 5 dyszek czy coś, coś zarobią, nie? No a przy okazji może mnie oskubią, kurde, na większą kwotę, bo kto wie, z kim się mam spotkać. To już sobie zarejestrowałem, wziąłem na ubezpieczenie sobie, zadzwoniłem, powiedziałem, jaka sytuacja i sobie dałem spokój. Ale, moi drodzy, sam byłem świadkiem, jak kradną takie telefony w Londynie. Oni używają takich skuterów elektrycznych albo rowerów elektrycznych, tak? Podjeżdżają po cichaczu, bo nie słychać. No i ktoś, wiadomo, ma telefon, rozmawia przez telefon, ma telefon przy uchu, a on znienacka z tyłu weźmie, wyszarpuje i co? Telefon nie jest zablokowany. Wszystkie aplikacje, wszystko ma na wyciągnięcie ręki. I bardzo często robią większy użytek z tego, co jest na telefonie, niż z samego telefonu. Tam masz aplikacje różne, tak, pościągają twoje dane, czasami jakieś zdjęcia kontrowersyjne, mogą cię szantażować, cokolwiek. Także bardzo trzeba uważać. Słuchajcie, posłużę się statystykami. Nie będę mówił z pamięci, żeby mnie jakieś gafy nie walnął. W roku do marca 2024 Aż 78 tysięcy osób padło ofiarą kradzieży telefonów lub torebek na brytyjskich ulicach. To dramatyczny wzrost o ponad 150% w porównaniu do 31 tysięcy takich przypadków w poprzednich 12 miesiącach. Także zobaczcie, i to są te raporty tylko, co ludzie dzwonią i raportują, tak? Co dają znać. A przecież wiele osób też sobie daje spokój. Dramatyczny wzrost. Mnóstwo telefonów ginie, mnóstwo jest plaga. Także jak się wybieracie do Londynu, to nie tylko w Londynie, bo w większych miastach i nawet jak macie pecha, no to w jakiejś mniejszej miejscowości też się może trafić. Uważajcie, uważajcie nie tylko na telefony, ale na torebki, bo torebki tak samo ci obetnie pasek nożyczkami i torebki nie ma. Nie musi ci z ramienia, weźmie nożyczkami, przetnie albo skalpelem, nawet nie zauważycie kiedy, już go nie będzie. Bardzo kradną. Policja niestety bardzo opieszale reaguje. W Londynie, no to mamy taki Big Brother, tak? Kamery są wszędzie. Coraz więcej tych kamer montują. I jak ci coś ukradną, bo ja wtedy, gdzie mi ten telefon ukradli, to było na głównym skrzyżowaniu. Tam są kamery. Powiedzieli mi co? Że nie działały, że nic nie ma na tych kamerach. No, ale jak przekroczysz prędkość albo zaparkujesz tam, gdzie nie powinieneś parkować, na chwilę tylko, no to bilecik, mandacik ci przyjdzie bardzo szybko, parę dni masz, tak? A jeżeli coś ci zaiwanią, to kamery nie działają albo nie mają czasu, po prostu oni nie mają zasobów za bardzo, jest mało tych posterunków, dużo jest kradzieży, zajmują się innymi rzeczami, no nie ma co się oszukiwać. W Londynie, jeżeli chodzi o stabbing, czyli o ataki nożem, no to bardzo to wzrosło. Bardzo wzrosło ostatnio jakieś tydzień albo 2 tygodnie temu, gdzieś w Enfield, w autobusie dwupiętrowym zaatakowali 14-letniego chłopaka, który zmarł, tak, nożem. I to było w wiadomościach. Wiele takich statystyk nawet nie wiemy o tym, bo nie wszystko jest mówione, nie wszystko jest pokazywane w mediach. Bardzo dużo właśnie dochodzi do ataków nożem na punkcie, no, gangi różne, tak, biją się i tak dalej, jeden drugiego śnie, bo tak ogólnie w Londynie jest w miarę bezpiecznie, czyli jak przyjedziecie, no możecie sobie chodzić na legalu, luzik, dżesik, majonezik, no nie ma problemu, tak, chyba że będziecie mieli ogromnego pecha.
Ale z telefonami to jest plaga. Oni czyhają na turystów, bo turyści są excited, czyli zadowoleni, o fajnie, nowe miejsce, jakie widoki, jaki Big Ben, jakie oko Londynu, jakie sklepy, zabytki i tak dalej. I co? No zdjęcia. To nie tylko telefony. Drogą kamerę będziesz miał, ci zawiną, tak? Gdzieś tam, gdzie ci wystawał portfel z kieszeni, zawiną. Ale jeżeli chodzi o telefony i o torebki, to jest plaga. I niestety z roku na rok to wzrasta. Oni próbują coś tam z tym robić. Raz po raz się słyszy, że jakieś tam kampanie robią, ale tacy ludzie są z reguły nieuchwytni, ci złodzieje, bo oni mają albo jakieś face cover, czyli to założone wtedy, jak były te maseczki, to im jeszcze pomagało. Bo no co, no mam maseczkę, bo nie chcę się zarazić. Wykorzystywali to. Słuchajcie, jak oni, ja taki filmik, ja raz wchodzę na nety, znaczy dosyć często wchodzę na nety, i okradli w Londynie Apple, tak? Sobie weszli, telefony powyrywali z tych zaczepów, parę osób, w biały dzień oczywiście, tak? W torby popakowali, to im zajęło jakieś 5 minut i nie ma ich, tak? Ochrona była, ale co ochrona zrobi? Ochrona nie może użyć siły, tak? Tam okrzyki jakieś, coś, zostańcie, chodźcie, zadzwonię na policję, dzwonić po policję. Zanim policja przyjedzie, no to ile? No 15 minut w zależności, to już ich nie ma. Oni się rozproszą, kilka osób, no i biorą te telefony, wyrywają, to i co? I wyprzedają gdzieś te telefony później. Także naprawdę, moi drodzy, uważajcie. Uważajcie, bo bardzo łatwo można stracić telefon. To już olał pies tym telefonem, powiem wam szczerze, ale to, co macie na telefonie, bo macie na telefonie ważne rzeczy, tak? Macie fajne zdjęcia, macie kontakty, macie jakieś może dokumenty, cokolwiek. I o to chodzi najbardziej, bo jak macie gdzieś tam zapisane na jakimś serwerze czy coś, to sobie później ściągniecie, no ale mogą wykorzystać to przeciwko wam. Bo ja znałem przypadki, słyszałem o takich przypadkach, że ktoś tam na przykład miał jakieś takie pikantne fotki, no i później był szantaż. Koleżance się takie coś trafiło. Zginął jej telefon i później grozili jej, że właśnie te fotki ukażą się w internetach, jeżeli ona nie zapłaci. Ona była twarda, zgłosiła to na policję i się szantaż skończył, ale ile osób jest takich, że się boi, że nie chce, bo może, nie wiem, ma zdjęcie z kochanką, nie? A ma żonę i co? I się boi, żeby takie zdjęcie wyszło publicznie i już kasiura płynie. I trzeba uważać. Trzeba uważać, jeżeli chodzi o kradzież ostatnie lata, i to rozmawiam z wieloma ludźmi, bo oczywiście wożę ludzi, mam kontakt i też widzę, co się dzieje. Bardzo, bardzo kradną. Ale to nie jest też tak, że przyjedziesz do Londynu i od razu ci wezmą telefon. To nie jest tak.
Ale trzeba uważać, więc, moi drodzy, jest takie powiedzenie: przezorny zawsze ubezpieczony. Także miej uwagę, gdzie robisz zdjęcia, kto jest wokół ciebie i telefon trzymaj dobrze w ręku, żeby nikt z tych rąk ci ten telefon nie zaoiwanił, ale przede wszystkim miej oczy dookoła głowy. Pozdrowienia i do zobaczenia. Do kolejnego razu. Hej!